Ach, gdzie ona jest? Gdzie ona może być? Kurczę, zaraz do szkoły się spóźnimy. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Bu! O ja cię, jak się przestraszyłam. Sorry. No nareszcie jesteś, Ania, no chodź. Dobra, już idę, Magda. No nareszcie szkoła. Czekaj, położę to z tyłu. Hej, dziewczyny, zasłaniacie nam! No właśnie! A co nas to obchodzi? Że nie widzimy nic. A no proszę cię, no Magda, no Anka, no bądź miła. No dobra. Ja ci, ty zrobisz się jakaś egoistyczna. Nie prowokuj mnie. Dzień dobry, dzieci. Dzień dobry, panie Flipnote. Dzisiaj zajmiemy się ułamkami. Hej, zaraz. Dziewczyny, dlaczego zmieniliście miejsce zasiadania? Bo one nam zasłaniały, dziewczyny. No to przecież zawsze siedziałyśmy, dopiero było pierwszy raz to powiedziały. Właśnie, ale... To jej wina? No dobra, skoro ona jest najlepszą uczennicą, to jej wybaczam. Więc kto to jest? Do pokoju dyrektora.
Puk, puk. Proszę. Tak, o co chodzi? Ta uczennica namawiała koleżanki do przesiądzenia się. Jak mogłaś? Jesteś przecież najlepszą uczennicą w szkole. Ale proszę pani... Ach, nie wiem. Za karę napiszę 100... Przesadzam, przecież jesteś najlepszą uczennicą. No dobra, 30 razy nie będę zmuszać koleżanek do byle jakiej rzeczy. Dobrze.
Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Gdy świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli życie dawno zna odpowiedź, może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Gdy świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli życie dawno zna odpowiedź, może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Nasz każdy pełen przygód rok, każdy miesiąc drogi nasz, każdy nowy dzień jak szansa i każda chwila trwogi nasz, każdy zachód słońca nasz, każdy podniesiony ton, każdy naprawiony błąd. I czy musimy stracić to? Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Gdy świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli życie dawno zna odpowiedź.
Dzieci są otwarte. Co tam mama włożyła?
Uuu, moje ulubione rybki. Cześć Magda. Cześć Anka. O rany, jaka wtopa. Właśnie, Ewa i Ola zawsze mnie wkurzają. One zawsze coś muszą ci zrobić. Sorry za to, że mówiłam, że to twoja wina. Nie szkodzi, wiem, że byłaś w kłopocie. Dzięki. Hej, nie wzięłam dzisiaj nie wzięłam dzisiaj, no. Nie wzięłaś dzisiaj śniadania drugiego? No tak. Mogłabyś mi je pożyczyć? No pewnie. Trzeba było mówić od razu. Lubisz kulki śnieżne? No pewnie. No to zjemy dzisiaj śniadanie razem. No. Czekaj, odniosę do szafki. Ja tu poczekam. A to co? A!
Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Gdy świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli życie